Listopad przynosi nam w sumie oczekiwane wzrosty. Hossa trwa, dzieje się, czy po prostu ma miejsce rajd Świętego Mikołaja. Mamy kolejny wzrostowy tydzień za nami. A jaki będzie ten nadchodzący tydzień na rynkach finansowych? Gdy popatrzymy na kalendarz ekonomiczny, no to niestety tych takich naprawdę ważnych wydarzeń makroekonomicznych mieć nie będziemy, ale to nie oznacza, że nie pojawią się rzeczy nieoczekiwane i tutaj pamiętajmy o tym, żeby zawsze, ale to zawsze odpowiednio do ryzyka podchodzić, nawet wtedy, gdy ten kalendarz ekonomiczny wydaje się być pusty. Nie przedłużajmy zatem, zobaczmy, jak prezentują się wykresy, a więc wskakujemy na Xstation i zaczynamy od tego rynku zdecydowanie najważniejszego i od spółek technologicznych. Zresztą hossa AI czy o sztucznej inteligencji mówi się naprawdę bardzo, bardzo dużo. To był też temat przewodni wydarzenia, które miało miejsce w miniony piątek, a więc eventu XTB Masterclass. Link do nagrań z tego spotkania był m.in. Andrzej Dragan, który miał i brał udział w debacie, był Jacek Bartosiak, był generał Skrzypczak, generał Kraszewski. Było naprawdę mnóstwo ciekawych osób z nie tylko tematyki inwestycyjnej, ale geopolityki i też sztucznej inteligencji. Link do tego wydarzenia znajdziesz w opisie. Tamte nagrania będą oczywiście dostępne. My natomiast pochylmy się nad tym, co się w tych Stanach Zjednoczonych dzieje. Niektórzy mogliby powiedzieć, że jest szansa na dwie wieże, niczym z Władcy Pierścieni, ale nie. To szansa na to jest oczywiście mała, bo statystycznie podwójny wierzchołek występuje rzadko. Przetestowaliśmy szczyty z lipca tego 2023 roku. Ja dalej podpisuję się pod tym, że to ATH tego indeksu powinno zostać pokonane, tym bardziej, że w zasadzie większość technologicznych gigantów z Apple czy Microsoftem na czele radzi sobie cały czas bardzo, bardzo dobrze. Ten popyt nam nie gaśnie. Technicznie tutaj ta przestrzeń oczywiście do umocnienia się akcji jeszcze o kolejnych co najmniej 4, no 5% moim zdaniem jak najbardziej jest i sił powinno na to wystarczyć, chyba że pojawi się coś zupełnie nieoczekiwanego, jakieś nowe rozdanie w tych ostatnich sesjach listopada. Zresztą pomału to mamy tak naprawdę ostatnie sesje giełdowe roku, bo do końca roku zostało 28 sesji handlowych, więc jeżeli ktoś chce sobie podatkowo jeszcze pooptymalizować, no to tych dni do różnego rodzaju optymalizacji zostało Niewiele. Dla mnie powinniśmy zaobserwować oczywiście przebicie, przejście tego pułapu, no i dalej hossa powinna być kontynuowana. Mamy ładne wyjście z układu flagi. Flaga teoretycznie oczywiście to układ cenowy, który zapowiada bardzo gwałtowne wzrosty, bo to, co było przed flagą, powinno się po fladze pojawić, a jeżeli mówimy tutaj o tym ruchu poprzedzającym, no to lada moment, może w 2024 roku będziemy jasno mówić i komunikować o tym, że mamy bańkę, ale bańkę tworzoną przez sztuczną inteligencję. I to jest ten scenariusz, o którym mówiłem jeszcze zanim to było oczywiście modne, bo na przełomie 2022 i 2023, wtedy kiedy światło dzienne ujrzał czat GPT i wtedy stwierdziłem, że jeżeli rzeczywiście mamy mieć hossę związaną ze sztuczną inteligencją, no to ten wierzchołek w przypadku Nasdaqa, on musi zostać pokonany. W przypadku pozostałych amerykańskich indeksów tu jest podobnie. Indeks S&P 500 może nie atakuje jeszcze poziomów z tego początku trzeciego kwartału, czyli mowa tutaj oczywiście o tym wierzchołku, ale wygląda dalej optymistycznie. Do ATH brakuje nam też około 5%. To naprawdę nie jest dużo. No i dużo zależeć będzie też od tych odczytów na przełomie listopada i grudnia, gdzie dla niektórych krajów oczywiście będą szacunkowe odczyty inflacyjne, dla niektórych oczywiście tylko i wyłącznie te już ostateczne. No i na nie będziemy spoglądać z zapartym tchem, bo w przypadku rynku pracy te ostatnie dane nam kosmicznej zmienności nie wywoływały, a odczyty inflacyjne, oj, już tak ładnie te sesje były wyciągane. Nasz rodzimy rynek radzi sobie nader dobrze, na tle oczywiście chociażby Stanów Zjednoczonych i to jest jasny sygnał, że jesteśmy w fazie risk on, te bardziej ryzykowne aktywa, rynki wschodzące, Bitcoin czy chociażby nasza skromna, malutka złotóweczka, one na wartości zyskują i to w zasadzie w stosunku do wszystkich najważniejszych dewiz. WIG20 wierzchołek tego odbicia popandemicznego jeszcze nie poprawił, bo mówimy tutaj o tym wierzchołku oczywiście i do niego nam jeszcze brakuje sporo, bo około 9%, natomiast ta dynamika wygląda dosyć obiecująco. Dużo oczywiście widać przez te napływy kapitału z zagranicy. Można to przede wszystkim rozpoznać po tym, że rosną te największe spółki w przypadku kapitału zagranicznego, tego dużego kapitału. No niestety, ale On nie idzie do tych malutkich, bardzo agresywnych spółek, bo tam obrót, płynność jest zdecydowanie zbyt płytka, żeby duzi, duzi gracze się w to bawili, ale te banki nasze polskie wyglądają naprawdę obiecująco. Miejmy nadzieję, że dla osób, które banki trzymają, ja akurat w portfelu, ale tym portfelu IKE mam akcje cały czas Santandera. Zresztą możemy sobie popatrzeć na te akcje Santandera, bo to była najlepsza na ten moment inwestycja w przypadku konta IKE w tym roku i to wygląda naprawdę dobrze, bo jesteśmy na przypadku Santandera na ATH. No i w zasadzie ja na ten moment jeszcze powodu do zamykania tych pozycji nie znajduję, więc po prostu trzymamy. Mówiłem o tym, że ten kapitał też napływa do Bitcoina, więc sobie na Bitcoina popatrzmy, ale jeżeli mówimy tutaj o jakichś okazjach, no to pamiętaj o tym, że uwaga, wspólnie z Lenovo trwa konkurs tylko do końca listopada, pula nagród ponad 5000 zł, najlepszy zgarnia słuchawki ThinkPad X1 i monitor 29W. Oczywiście od Lenovo wystarczy wziąć udział w quizie. W quizie 10 pytań, jedno otwarte, zajmie Ci to 2, 3, może maksymalnie 4 minuty, a nagrody zgarną 3 najlepsze osoby. Link w opisie do konkursu dołączaj. Natomiast w przypadku Bitcoina, nie wiem, czy dołączyłeś już do tej halvingowej hossy, czy też nie dołączyłeś, ale jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, no to w zasadzie czas leci, bo przed samym halvingiem nie do końca warto kupować. Tu się dzieją rzeczy zwykle przed halvingiem, a mamy jeszcze dodatkowy czynnik w postaci tego, że halving zbiegnie nam się z tym ostatecznym terminem, jaki ma SEC na zaakceptowanie funduszy pasywnych, które inwestować mają, czyli ETF-ów oczywiście, które inwestować mają w kryptowaluty właśnie i to byłby bodziec niezwykle popytowy. Może się to oczywiście wydarzyć też i wcześniej, natomiast widać, że tego typu informacje na razie na ten kurs działają bardzo dobrze i Bitcoin nam się dźwiga i jak w przypadku banków, o ile oczywiście korekta może nam się pojawić, o tyle w te kolejne tygodnie, jeżeli tylko i wyłącznie w Stanach Zjednoczonych na rynku akcyjnym dalej będzie się działo dobrze, no to rynek kryptowalut z Bitcoinem na czele też powinien tutaj nam nie odstawać. No i ta złotówka. Wspomniana przeze mnie złotówka, która no, w przypadku dolara 4 złote, więc Teoretycznie jest szansa na to, że my ten 2023, co się nie zapowiadało, zamkniemy w okolicach poniżej 4 zł za amerykańską walutę. I z jednej strony możesz powiedzieć, wow, radzi sobie nasza waluta wyśmienicie dobrze, natomiast to tak naprawdę waluty naszego regionu radzą sobie dobrze w stosunku do amerykańskiej waluty, bo w przypadku ETK i ta korekta dla mnie jest troszeczkę zbyt mocna w stosunku do tego, co oczekiwałem, ale nie rozgrywałem tego, więc w zasadzie był to tylko i wyłącznie komentarz, bo podchodzimy tutaj pod tą taką linię wewnętrzną. Ja nie lubię rozgrywać tego typu linii wewnętrznych, bo ich skuteczność pozostawia wiele do życzenia. Natomiast i też kwestia skali, na jakiej to robimy, bo nie na każdym wykresie ta linia będzie przebiegała tak ładnie. Natomiast tutaj no, zobaczymy, czy my tą końcówkę roku, jeżeli rzeczywiście ma dalej trwać rajd Świętego Mikołaja, to czy EDEK ten rok nie zakończy na najwyższych poziomach i pułapie 1,14, 1,14, no 1,1320, czyli tu mówimy tutaj o tych okolicach, ale to też by oznaczało, że kurs euro względem złotego może nam się stabilizować na niższych poziomach i tak jesteśmy nisko. 4,30 to naprawdę jest, 4,38 to naprawdę jest nisko, a długo, długo, bo między 2013 a 2020 do pandemii takim totalnym, może totalna to była kiedyś opozycja, natomiast takim magnesem dla rynków był właśnie pułap 4,30 i my do niego wracamy. I biorąc pod uwagę, jak kształtowały się polityki monetarne Fedu, EBC i oczywiście ta realizowana przez Radę Polityki Pieniężnej, to ta sytuacja wygląda bardzo dobrze i bardzo obiecująco. No, wydaje mi się, że bardziej tutaj oczywiście w grę wchodziłaby stabilizacja tego kursu niż jego dalsze bardzo mocne umacnianie się, mowa o złotym. Natomiast no, zobaczymy, jak to będzie oczywiście wyglądało. Jeżeli chodzi o złoto, no to złoto nam się odhaczyło. I ten cykl dolarowy, bo tu nie chodziło już o konflikt w strefie Gazy, o to, co wyprawia Izrael, Hamas, Palestyna, o co tutaj w tym konflikcie chodzi. Natomiast tutaj chodzi już o cykl dolarowy, oddawanie siły dolara, czyli te wszystkie aktywa, które w amerykańskiej walucie są wyceniane, no powinny na wartości zyskiwać. Złoto nam doszło do tego technicznego poziomu, o którym sobie mówiliśmy. Tym takim pierwszym drogowskazem, z takim falsem, przepięknym ubraniem wszelkiej maści shortujących, też tych shortujących w średnim terminie, wyciągnięcie bach, no i dalej podpisuję się pod tym.
że złoto to ATH w ujęciu dolarowym poprawi. A Ty napisz w komentarzu, czy według Ciebie złoto rzeczywiście to ATH jest w stanie poprawić. No i podrzucaj te instrumenty, te aktywa, na które chcesz, żebym zerknął. Trzymam kciuki za to, żeby kolejny tydzień w Twoim wykonaniu był niezwykle udany.